Trzeba najpierw się nauczyć strun i jakie są w kolejności.
Żeby można grać na pianinie, to trzeba się tego nauczyć.
Starać się bardzo zapamiętać struny, bo jak się pomyli, to wyjdzie brzydko.
Narciarką. Kalką.
Ja bym chciała być łyżwiarką, bo umiem jeździć na jednej łyżwie. I samo to ze mnie wyszło. Kiedyś wyszłam na lód i już umiałam.
Ja bym chciała być baletniczką. Trzeba chodzić na balet i trzeba umieć tańczyć.
Chciałabym być jeszcze policjantką. Trzeba być szybkim, żeby złapać złodzieja.
Policjantem.
Chciałbym być lekarzem. Żeby być lekarzem, trzeba studiować na lekarza. Musi robić dobre zastrzyki, operacje. Leczyć Budowniczym.
Tak.
Co robi budowniczy?
Buduję.
Mhm. Co buduje?
Domy.
Ja bym chciała zostać panią od robienia cukierek dla modelek. Trzeba znać szyć.
Chciałabym zostać łyżwiarką i chciałabym zostać krawcową. Ja chcę zostać piłkarzem. Trzeba umieć grać.
Ja bym chciała zostać bibliotekarką.
Znać wszystkie książki, niektóre i nauczyć się i je poznawać.
Mhm.
To jest coś takiego, jak być, żeby zdolny być.
Kompetencja to chyba jest myśl, bo myśl jest częścią mózgu i jak znajdziemy się w jakichś poważnych tarapatach, to zawsze myślimy.
Kompetencje to są umiejętności.
Zdobywa się takie kompetencje, że poznajemy świat trochę bliżej. Kiedy pani wytłumacza nam, co to na przykład jest i do czego to służy i co się tym robi, to wszystko poznajemy. Przyrodę, świat i dzikie zwierzęta.
Kompetencja to są też różne zdolności.
Kompetencja może być ratowaniem ludzi.
Pani nas uczy różnych piosenek.
Raz i dwa, raz i dwa, piękna palce, kroczki dwa. Raz i dwa, raz i dwa, podskok, podskok, raz. Raz i dwa, raz i dwa, piękna palce, kroczki dwa. Raz i dwa, raz i dwa, podskok, podskok, raz.
Mhm.
Szkoła, studia i potem trzeba zbudować dom.
Nie. W szkole uczymy się różnych literek, uczymy się pisać. Tam nie ma tak jak w przedszkolu, że obiad tylko są przerwy i mamy spakowane jakieś kanapki.
Albo idziemy do stołu.
Albo jakieś butelki z mleczkiem, albo sokiem.
Fajnie jest w Anglii, bo tam
Ja liczę na szóstkę.
Aha.
Ja też liczę na szóstkę.
A
Ja liczę na szóstkę.
ja myślę, że wy będziecie mieli same szóstki.
Wiemy, co to są kompetencje.